Siema, siema, z tej strony EpickiPad i KacpiToJa. Dzisiaj będziemy grać w Bendy.
Właśnie tak, właśnie tak.
I po... I macie zostawić, jak mówiłem w tamtym odcinku, macie zostawić 8 milionów łapek w górę.
Aż tyle.
Mamy jakiś jetpack. Mamy jakiś jetpack.
Dobra, ja mam jakiś pistolet głosowy go co zrobić?
Tutaj. Ym, ten spadochron tu się przyda.
Bo... Idź tutaj.
Otworzymy go.
Chodź ty.
Otworzymy tego typa. Teraz pokonaliśmy bossa i pokonaliśmy bossa właśnie.
Pokonać bossa? Jak to? Co? Pokonać bossa?
Teraz pokonujemy tych małych minionków.
Wow. Tak.
To jakieś małe minionki się.
Pa, my sobie jeszcze trochę pogramy i widzimy się, i widzimy się na
Pa, pa! W następny, zobaczcie, zobaczcie nasz kolejny kanał, pa, pa!
No. I zobaczcie jeszcze Aleksa kanał koniecznie. Czyli jaki kanał?
Epicki Pad.
Właśnie.